Częstochowa. Dwoma punktami 16-14 prowadzą goście. W wyścigu szóstym pojawia się szansa na zmianę niekorzystnego rezultatu. Todd Wiltshire, kask niebieski, Tomasz Gollob, kask czerwony. Zmierzą się z Sebastianem Ułamkiem w kasku żółtym i Zbigniewem Czerwińskim w kasku białym. Czerwinski zastępuje Adama Pietraszkę. Jak tym razem pojedzie Todd Wiltshire, od tego wiele zależy. Dobry start Wiltshire'a. Tomasz Gollob po prawej ręce Wiltshire'a, no będzie chyba pomagał swojemu zagranicznemu koledze, bo w pierwszym meczu nie pokazał nic w pierwszym wyścigu. No pokazuje Tomek Gollob Wiltshire'owi, jak ma jechać. No to jest rzecz niebywała. Wiltshire zupełnie jest rozkojarzony. Z podwójnego prowadzenia pary bydgoskiej zrobiło się 4-2. Jak nowicjusz zachował się Australijczyk, ale teraz atakuje, zwalnia Tomasz Gollob, blokując dostęp do pierwszego miejsca Sebastianowi Ułamkowi. Wiltshire nie wykorzystał tej szansy, nadal jednak w kontakcie z żużlowcem Częstochowy. Czerwinski daleko z tyłu, nie liczy się w walce o punkty. No i Tomasz Gollob jeszcze raz zachęca Todda Wiltshire'a do ataku. No może teraz na prostej szybko jedzie Todd Wiltshire wreszcie na drugiej pozycji, zawężył. No proszę Państwa, ciekawy jestem, jaka będzie decyzja sędziego. Rzecz działa się na ostatnich metrach ostatniego okrążenia. Leży na torze Sebastian.